Demokracja. Co poszło nie tak? Jej nadejściu towarzyszyły dwie rzeczy. Radość i nadzieja. Radość z postępu i nadzieja na upragnioną wolność, na zbudowanie ustroju pozbawionego wyzysku i państwowej opresji. A jednak tak się nie stało. Wyzysk wciąż istnieje, zwłaszcza rządowy. I rząd dopuszcza się chyba większej opresji na ludzkość niż kiedykolwiek. Dlaczego? Dziś postaram się to wyjaśnić. Demokracja to władza ludu. Wydaje się więc, że skoro lud to my, to mamy władzę, a jeżeli mamy władzę, to mamy wolność. No i tu są dwa problemy. Po pierwsze, pierwszy problem dotyczy ludu. Stwierdzenie, że lud to my, jest błędne, ponieważ nie ma czegoś takiego jak my. Jestem ja, jesteś ty i są inni. Każdy z nas jest indywidualną jednostką. Kolektywy to tylko abstrakcja, zbiór jednostek, bez których on nie istnieje. Dlatego on sam nie może mieć praw i on nie może mieć podmiotowości. Ale wróćmy do ludu w ramach demokracji. Jak lud sprawuje władzę? Czy my sprawujemy władzę, czy też nie my? Lud to przede wszystkim masy, ludzie przeciętni, czyli niezbyt rozgarnięci, niezainteresowani polityką, ekonomią itd. Znają się na tym, co robią zawodowo, co robią na co dzień, ale nie mają pojęcia o tym, jak funkcjonuje państwo i społeczeństwo, dlatego raczej nie powinni wybierać władzy. I tu właśnie pojawia się pierwszy argument przeciwko demokracji. Skoro większość jest głupia, jak niektórzy mówią, choć sami zwykle się do tej większości zaliczają, to jak może być normalnie, skoro ta głupia większość rządzi? Jak może być dobrze, skoro głupi nami rządzą? No, tutaj zwolennicy demokracji wymyślili coś, a mianowicie przedstawicieli. Wybieramy sobie przedstawicieli, którzy rządzą za nas, bo są od nas mądrzejsi, według nich, i będą rządzić jak należy. Problem w tym, że to znowu masy ich wybierają, a czym mają się kierować masy w wyborze kompetentnych ludzi, skoro nie mają pojęcia, czym scharakteryzować te kompetencje? Oni nie wiedzą, nad czym ten człowiek ma się znać, jak ma się wypowiadać i co ma głosić. Więc ich wybór musi być chybiony.
I tutaj też jest kolejny problem, a mianowicie to, że masy wcale nie rządzą, bo istotnie wybiorą sobie przedstawicieli, którzy <laughs> gdy już zostaną wybrani, mogą ich olać i robić, co już chcą. A to dlatego, że lud nie może ich po prostu wypisać, nie może zerwać z nimi umowy. Musi ich tolerować przez najbliższe 4 lata, ponieważ to rząd ma wszystkie karabiny. Oni już zostali wybrani, oni mają władzę i oni jej nie wypuszczą z rąk. Co możemy zrobić? Zbuntować się? No, teoretycznie możemy, ale tu też się pojawia kolejny problem z demokracją, a mianowicie lud wybrał polityków, a zatem to jest wola ludu, więc lud, czy raczej jednostki, które należą do ludu, nie mają prawa się temu sprzeciwiać, ponieważ to jest niemoralne. Czy aby na pewno? Przejdźmy więc do <clears throat> drugiego tematu, czyli władzy. <clears throat> Władza nie jest równoznaczna z wolnością. Władza jest jej zaprzeczeniem, jest tylko narzędziem do ograniczania wolności innych. Dlatego liczenie na to, że władza da nam wolność, jest błędem, zwłaszcza w demokracji. Bowiem w demokracji czysto teoretycznie władzę sprawuje każdy z nas. A więc każdy z nas ma tam jedną, powiedzmy, 40-milionową głosu, czy raczej wpływu na wybór. Więc tak naprawdę każdy z nas jest, powiedzmy, w pewnym stopniu władcą i niewolnikiem. Ale że nasz głos praktycznie się nie liczy, to efekt jest taki, że jesteśmy bardziej niewolnikiem niż władcą. Możemy się uznać za władcę tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli jesteśmy razem z dużą grupą. Jeżeli jesteśmy w mniejszości, to musimy być niewolnikami. Ponieważ jest nas mniejszość i nasze poglądy nie są zbieżne z poglądami innych. Zwłaszcza jeżeli my wybijamy się ponad stan i potrafimy uczynić świat lepszym, to oni, większość, która jest przeciętna, będzie chciała na nas pasożytować. Uczynić z nas niewolników, którzy będą nie pracować dla siebie, tylko dla nich. Dlatego właśnie demokracja zawodzi. Oczywiście byli wielcy myśliciele, którzy uważali demokrację za bardzo korzystną, za możliwie najlepszy ustrój. Tacy jak na przykład Ludwig von Mises, którego bardzo cenię, którego wiele książek mam zakupionych.
I którego wiele książek przeczytałem. Ludwig von Mises był jednym z najwybitniejszych ekonomistów wszechczasów, prawdopodobnie najwybitniejszym ekonomistą XX wieku i uważał on demokrację za coś podobnego rynkowi, ponieważ na rynku każdy z nas ma głos. Każdy głosuje własnymi pieniędzmi. W demokracji jednak jest inaczej, bo tutaj nie głosujemy o naszych, powiedzmy, preferencjach i potrzebach, tylko głosujemy na coś, co będzie narzucone innym ludziom. Jest tu też problem taki, że demokracja urosła do rangi Boga. To nie jest tak, że jak myślał Ludwig von Mises, że demokracja będzie ograniczona przez prawo, bo demokracja zwykle jest sprzeczna z rządami prawa. To są rządy ludzi. Możemy mieć albo rządy prawa, albo rządy ludzi. I jeżeli mamy rządy ludzi, to prawo przestaje mieć znaczenie, bo prawo w każdej chwili można zmienić. Nie można liczyć na to, że prawo pozostanie takie samo, jeżeli może być zmienione w każdej chwili. Nie będzie, bo jeżeli stanie się niewygodne dla większości, to natychmiast zostanie zmienione. Demokracja mogłaby mieć w pewnym stopniu sens, gdyby była poddana właśnie prawom, gdyby prawa jednostkowe, czyli prawo do życia, wolności i własności, były respektowane. Gdyby tak było, każdy z nas byłby wolny. Ale żaden rząd, również demokratyczny, tego, czy zwłaszcza demokratyczny, na to nie pozwoli, ponieważ to ogranicza jego władzę. Dlatego wolność jest możliwa tylko i wyłącznie bez rządu, bo rząd nigdy nie pozwoli na to, żeby jego niewolnicy byli wolni, bo wtedy straci swoje wpływy. Przestanie istnieć tak de facto, bo ludzie sami uznają, że nie jest im potrzebny. Dlatego właśnie też rząd chce nas w jak największy sposób od siebie uzależniać i to właśnie widzimy w demokracji. Przed demokracją nie było socjalu, nie rozdawano pieniędzy odebranych nam, innym ludziom, tylko po to, żeby uzależnić ich od rządu. Owszem, państwo grabiło wówczas, ale też nie aż tak. W momencie, w którym władca jakiś był niewygodny, można go było obalić. To robiono. I władca to wiedział, że jeżeli zacznie przekraczać pewne granice, to straci swoją władzę. W demokracji jednak to nie istnieje, bo kogo obalimy? To wymordujemy większość ludzi? No nie, nie zrobimy tego, więc Tutaj jesteśmy niewolnikami praktycznie totalnymi, zwłaszcza jeżeli zostanie wprowadzony socjalizm, czyli może po prostu komunizm, bo to już jest większa skrajność, ponieważ socjalizm to po prostu ustrój, w którym środki produkcji są w posiadaniu państwa, to tyle komunizm, to tu jest jeszcze, dochodzi ideologia, że wszyscy mają być równi i tutaj każdy z nas należy do każdego. Tutaj nie należymy już do państwa, tylko do wszystkich i jesteśmy tutaj już niewolnikami totalnymi. No, socjalizm jakby nie było też, na wzór niemiecki, ale tutaj ideologia nie gra aż takiej roli i łatwiej się chyba wyłamać, a przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj innym zagadnieniem jest to, że demokracja prowadzi znacznie gorsze wojny, są bardziej dotkliwe dla społeczeństwa, o czym pisał Hans Hermann Hoppe w Demokracji, Pułk, który zawiódł. Ponieważ w momencie, w którym mamy demokrację, czyli teoretycznie wszyscy rządzimy, to państwo jest jakby własnością nas wszystkich, co jest oczywiście sprzecznością, bo państwo uważa nas za swoją własność. Dlatego, że właśnie demokracja sprzyja kolektywizmowi, to walka pomiędzy dwoma państwami nie przebiega już na linii jeden władca i drugi władca, tylko jedno państwo i drugie państwo. Ale że państwo w demokracji jest bardzo często utożsamiane ze społeczeństwem, to jest walka między jednym społeczeństwem a drugim społeczeństwem, przez co jeżeli wybucha wojna pomiędzy Polską a Niemcami, to już nie tylko rząd niemiecki jest wrogiem rządu polskiego, tylko Polacy są wrogami Niemców. I nie możemy utrzymywać żadnych ze sobą relacji, ponieważ to jest zdrada demokratycznie wybranego rządu i to jest zdrada narodu i tak dalej. Dlatego też demokracja bardzo sprzyja nacjonalizmom i protekcjonizmom i interwencjom w gospodarkę, czyli niszczeniu wolności i dobrobytu każdego z nas. Także podsumowując, demokracja <clears throat> nie może być środkiem na zdobycie wolności, ponieważ opiera się na władzy, a władza jest jej zaprzeczeniem, jest zaprzeczeniem wolności, więc nie możemy mieć wolności, mając władzę. Zwłaszcza, że to nie my mamy władzę, tylko jakiś dziwny kolektyw, bądź też Wybrani przez ten kolektyw przedstawiciele. O, można tu jeszcze zadać pytanie, czy demokracja pozbawiona pośredników, pozbawiona jakichkolwiek polityków, nie byłaby dobrym pomysłem? Czy wszystkie decyzje ustalane bezpośrednio przez większość nie byłyby czymś lepszym? No ale wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest takie społeczeństwo. Oczywiście społeczeństwo jest zróżnicowane, bo nie jesteśmy równi. Każdego z nas natura wyposażyła inaczej. Dlatego ludzie osiągaliby bardzo różne sukcesy, niektórzy mniejsze, inni większe. I ludzie, którzy osiągaliby większe sukcesy, ci, którzy są bardziej kompetentni, bardzo szybko zostaliby zmuszeni przez mniejszość, znaczy przez większość gorzej uposażoną intelektualnie do poddaństwa. Oni staliby się po prostu ich niewolnikami i musieliby pracować nie dla swojego własnego zysku, lecz dla innych, pod przymusem. Ale twórczy umysł nie może pracować pod przymusem. Nie można człowieka zmusić do konstruktywnej pracy, przystawiając mu karabin do skroni. Dlatego właśnie taki ustrój doprowadziłby do komunizmu. Czyli moralnego kanibalizmu, w którym jedni, ci najwybitniejsi, są poświęcani dla tych najmniej wybitnych. I właśnie dlatego demokracja i w ogóle władza jest czymś złym.